No witam widzowie, kolejny odcineczek Gotyka. Kontynuujemy sobie. Kontynuujemy sobie. Robimy coś w górniczy, poleweluję jeszcze trochę. Myślę, że plan jest, plan jest taki, żeby, z, tak sobie myślałem, żeby zrobić jeszcze świątynię Śniącego. Trochę poczyścić, e, poczyścić Górniczą Dolinę. Robić jeszcze trochę questów, jakichś pobocznych. Eee, potem chyba full fabułka mi się wydaje. Potem full fabułka, zrobić jeszcze tę pustynię Adanosa. Eee, zrobić kruka i... i enda chyba. I enda. Nie będę tutaj robił na sto procent, nie? Nie mam tych? Aha. Niedobrze.
Hej, ty!
Przemiana w krwiopijcę.
Na.
To też by się przydało w sumie. Chociaż może to by mi się bardziej przydało, jakbym miał e, trochę wyższy poziom trudności chyba. Żebym musiał trochę więcej, bo tak raczej tutaj dużo nie jest mi w stanie zagrozić, oprócz takich już naprawdę ciężkich przeciwników. Już na tym etapie, no w sumie mam pięćdziesiąty pierwszy level, to takie orki to już to już całkiem bije, więc e, jeszcze jakbym zrobił sobie wybuchowe strzały, bełty.
N Č S
Aha, to są bryłki. Skomplikowane pancerze.
Pokaż.
No dobra. A, pójdziemy do tego właśnie, jak tu jestem. To pójdziemy sobie do tego maga. Tego nekromanty, nie? Co tam mieszka w tej jaskini. Ty, kolejny poziom, pa.
A, jeszcze ten trzeba poczyścić to obozowisko tych eee, bractwa, nie? Trzeba jeszcze to obozowisko bractwa trzeba jeszcze poczyścić. Dobra, lecimy, lecimy. Ja nie ma tu jakiegoś handlarza, żeby...
K.
Nie ma tu jakiegoś handlarza, żeby...
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Hej, ty!
A. P.
T T P Wybierz.
P. K.
Nie, tu nie ma tego. Nie ma płytek niestety. Dobra, pogadam z tymi paladynami jeszcze na dole. <clears throat> Zrobimy ten statek. Zrobimy maga.
Sto. No.
A to na górze sytuacja. Czy to mogę wziąć?
Odłóż broń, przyjacielu.
Pierścień skóry. A, to jest pod resy. To jest pod resy. Resy, resy, resy. Ty już jest szesnasta? Ja tu spałem. Albo najpierw zrobię tego może.
Hej, ty!
Bo najpierw tą wieżę, ale musiał to by musiał tam i tak od dołu iść. Tak musiał iść na statek, bo tam jest od dołu wejście, bo to jest zamknięte, nie? <laughs> No, słychać tutaj stąd, na dole, do góry, jak on na dole książkę ten przewraca.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Strony. O, o znowu was słychać. Dobra, zróbmy ten statek. Trochę expa będzie ten, jakieś tam jeszcze questy się coś rozwinie tego typu. Trochę, może jakieś, może jakieś fajne rzeczy wpadną. Może coś tam fajnego wpadnie. Co rączki, w co w rączki wpadnie? Nie no, damage jest solidny. No tylko na herszty to jeszcze trochę za... Na hersztów jeszcze brakuje, no ale oni mają po, po pięć koła, to trochę dużo. Ty, pomóż! Pa, nie pomaga mi, ale jaja. Taki z niego kolega właśnie. Taki właśnie z niego koleżka był. Przeszywające. A przeszywający to który to był? To był ten, co ignoruje obronę, czy ten przebicie pancerza? Nie umarły to zostawię. Dobra, to ten przeszywający zostawię może na boss jakiś.
Ja tak tu z zwiadowcem grałem, to trochę były problemy, żeby tutaj...
Сдохни, сдохни!
Trochę mi to zajęło, żeby ten obóz wybić, ale... Ja też nie pamiętam, na którym levelu to robiłem, ale no też mi trochę to zajęło mele. A tutaj to no... Mówię, nie no, to jest w ogóle, bo... No wiadomo, że z zwiadowcem grałem pierwszy raz w tego moda, więc też nie, nie, nie dziwne, że ten, ale... Przecież ja jak miałem... Jak ja mam tutaj pięćdziesiąty drugi level i mam czas w grze dwadzieścia sześć godzin, a jak grałem z zwiadowcą, to miałem chyba, nie wiem, osiemdziesiąty level, jak kończyłem, miałem chyba, nie wiem, z siedemdziesiąt godzin. No to tam było w cholerę dłużej mi zajęło to wszystko. Można powiedzieć, że to taki speedrun nawet odwaliłem. Fajnie by to zrobi-, było zrobić jeszcze szybciej. Czyli na przykład całą grę w trzydzieści godzin, o.
Что, больно?
Jak wydaje mi się, że jakbym grał taką totalnie O P klasą, chociaż zwiadowca chyba je, yy, ten, łowca demonów jest O P, ale tak totalnie, totalnie bym jakoś O P to zrobił. Build to... Mm, czekaj, bo ja nie mam... Kurwa, jakbym musiał się tak... Yy... Dobra, poczekaj, na razie damy... No to jest, to jest, nie lubię tego etapu, to wejść na to. One nie dość, że strzelają z góry, to jeszcze kurwa jest pełno tych silnych. Dobra, ich rozwalę tak na razie. Pyk, pyk im zrobię. Bo nie dosięgnę go. Kurwa, nie mam wytrzymałości. Ja pierdolę, to herszt. O shit.
Szkoda, że tu nie da się tutaj wskoczyć na ten statek albo coś. O kurwa. Dobra, jak hersztów się pozbędę, to już będzie git. Hersztów się pozbędę, to już będzie git. Klucz do zbrojowni. No kurwa, za dużo ich tu jest. Zdecydowanie. Właśnie wchodzenie na ten statek to jest kurwa tragedia, nie? To jest tragedia ich tam walić z tego statku. Dobra, na szczęście spadają. Dobra.